Witam Was. Dzisiaj jest 24 lipca. Już jest godzina 12, a my jeszcze ogarniamy się. Nie wiem, nie nazwę to podróżą, tylko bardziej wakacjami w tej chwili, bo naprawdę wszystko na luzie. Jesteśmy tutaj na parkingu takim leśnym w okolicy zamku Grodno. Mamy plany zobaczyć go z bliska, coś tam zjeść i może tam tutaj niedaleko jezioro Bystrzyca jest, spędzić weekend nad jeziorkiem. Więc taka teraz jest okolica. Mało jest osób, na szczęście na parkingu. Amelka tutaj Wam zaraz pokażę. Sobie bawi się ze wspinaniem. O, tutaj widać ją. Aby tylko nie spadło, nie spadnie. Nie polecisz razem z tymi belkami, nie. Mam taką nadzieję. Gina i Mini się bawią. No w sumie Gina to już taka wielkości kota. Jak tak nieraz chodzi koło kota, to się bawią. Eli jak zwykle na dachu sobie śpi, ucieka od całego świata. Tak?
I Ginia też chodziła na tam drzewo.
Pokażesz tam? No. No, też Gina wchodziła na... Pokaż, gdzie jest Eli.
Tutaj, na dachu.
No ale masz, trzymaj. No. Filmuj.
Tam jest dachu, ale
Widać czy nie?
śpi, ale nie widać.
Dobra, to okej. To daj, nie, daj, żeby nie bezpiecznie było. Nareszcie opuszczamy miejsce parkingowe. Jest po 13. Nie wiem, czy wy tak macie, ale jest nas więcej teraz na wakacjach i ciężko nam się wszystkim zebrać. Jak jeździłam za Melą, to potrafiliśmy 8:00, 9:00 wyjść na wędrówkę. Teraz jest nam ciężej, więc dlatego uważam to, że jest to urlop. Weszliśmy już na szlak, gdzie idzie się do zamku.
Fajny początek. O, orła mało nie wywinęłam, bo się patrzyłam, co nagrywam, a nie co mam przed nogami. Piękny tutaj widoczek. Rzeka jest. Później tam też wrócimy, to sobie zobaczymy. Idziemy sobie leśną drogą. Z jednej strony jest fajnie, bo jest cień, a naprawdę w słonku już dzisiaj jest wyjątkowo gorąco. Idziemy pod górkę. Nawet nie wiedziałam, że to taki teren w sumie górzysty troszeczkę. Musiałam się na komary popryskać, bo strasznie ich tutaj dużo. Mury zamku i wieżę zamku już widać między drzewami. I już jesteśmy w sumie przy wejściu. Widać budynek.
I się kojarzy z Zosią. Zosia! Zosia, z czym się sobie kojarzy? No. No, z czym się sobie kojarzy? Ja?
Piękne okna zdobione. Lew czy tam, nie wiem, może to coś innego. Jesteśmy już w środku, ale zamek jest wyłączony od zwiedzania.
W takim zwiedzaniu no, nie za bardzo mi się w każdym razie podoba. Jest za bardzo komercyjne, za dużo ludzi, wrzaski, piski. Człowiek nie ma tej przyjemności takiej obcowania z tymi ruinami, więc jednak wolę takie ruiny, gdzie nie ma takiej komercji. Mam nadzieję, że tutaj w okolicy Dolnośląskich jest trochę takich zamków, więc postaram się być. A w tej chwili jest fajnie, ale dużo dla mnie szumu. Mieliśmy sobie tutaj coś zjeść, ale w takim hałasie to ja raczej nie chcę być. Tak, Amela? Podoba Ci się tutaj, czy za głośno jest?
Tak.
O, Ameli się podoba, bo tu jest bardzo dużo dzieci. Chyba kolonie, czy tam półkolonie. To Ameli się to podoba. Więc jesteśmy tutaj w środku takim malutkim. Prostota, położony dach, gdzie widać dachówki.
Nie wiem, te namioty chyba kiedyś służyły, coś w podobnym stylu, gdzie się ludzie rozbijali, bo tu w jednym namiocie można zobaczyć coś takiego, tak jakby nasze zwiedzanie było krótkie. Jest i tak wywieszka, że zamek jest poza zwiedzaniem, więc nie wiem, do czego te bilety. Bilety są chyba po to, żeby tylko obejść tutaj wokoło zamku. Wychodzimy, mieliśmy coś zjeść, ale nie ma pizzy, więc idziemy na miasto. Wracamy z powrotem. Idziemy na dół, gdzie weszliśmy na szlak. Tam na dole jest pizza, więc z widokiem na jeziorko zjemy sobie pizzę. Oczywiście, jeżeli będzie to po stronie jeziora. Jednak zejście jest o wiele fajniejsze. Zejście dla mnie jest wygodniejsze niż wchodzenie. Ale znam ludzi, z którymi często kiedyś wędrowałam, gdzie dla nich wejście pod górę jest naprawdę szybkie niż zejście. Ja podziwiam ludzi, którzy chodzą po górach i potrafią naprawdę bez większego wysiłku zdobyć kilka szczytów. Czy tam szczyt jakiś wyższy. Podziwiam ich. Bardzo ostro w dół. W sumie tego na filmie nie widać, ale nie chciałabym tam schodzić. Jesteśmy na moście. Tu płynie rzeka Bystrzyca. Znajdują się hotele. Zobaczymy, czy znajdę tu jakieś ciekawe miejsce na kampera. W oddali na szczycie widać wieżę zamku.
Mieliśmy coś tutaj zjeść, ale niestety latają tutaj wielkie owady, które do oka, do buzi się pchają, więc nie mam ochoty tutaj zjeść. Jedziemy jeszcze w inne miejsce, tu w okolicy. Przy parkingu są kozy, pasą się, idziemy za Melką je zobaczyć. Jeżeli są na wolności, to znaczy, że są chyba łagodne. Zobaczymy. Ciekawe. Bliżej nie podchodzimy. Jednak nie ryzykujemy.